Siemaneczko, z tej strony Pancake, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze stronki G cztery Skins, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam poprzez kliknięcie w reflink, który znajduje się w opisie, albo możecie sobie przejść na tą stronę, kliknąć sobie w plusik. Tutaj wpisujecie sobie mój kod, jakim jest Pancake, klikacie sobie użyj kodu i dostajecie dodatkowo pięć procent do Waszej wpłaconej kwoty, co według mnie jest naprawdę bardzo spoko opcją. Mamy dzisiaj duży balans do wykorzystania, więc myślę, że pootwieramy sobie jakieś droższe skrzyneczki. Zaczniemy może od skrzyni Covert. Polecimy sobie z nią jeden raz jak na początek. Zobaczymy, co z niej wyleci. Będzie to Petka See Ya Later, czyli na minus prawdopodobnie strata siedem złotych, ale damy kowercikowi jeszcze jedną szansę. I uwaga, uwaga, będzie M P siedem Bloodsport. To powinien być profit, a nie, to jest Battle Skirt, Battle Skirt, czyli strata szesnaście złotych. Ogólnie poprzez otwieranie skrzyneczek, tak jak tutaj widzicie, dostajecie expa, który po prostu buduje Wam poziom. Możecie sobie później przejść do zakładki skrzynie bonusowe i otworzyć sobie na przykład srebrną skrzynię, zależnie od tego, jaki macie poziom, ponieważ za wbicie kal-, kolejnych poziomów dostajecie, e, dostajecie klucze do skrzyni, które możecie sobie za darmo otwierać, więc jest to bardzo fajna opcja. Może polecimy sobie teraz ze skrzyneczką U S P dwa razy, piętnaście złotych. I może uda się trafić takiego Kill Confirmed trzysta złotych. Wtedy byłby naprawdę bardzo fajny proficik, ale trafiamy Kaimana, co daje nam profit pięćdziesiąt pięć złotych. Ile mieliśmy tutaj na niego procent? Yy, Kajman, tutaj jest Kajman, zero przecinek cztery procent na trafienie U S P A, więc myślę, że otworzymy sobie jeszcze jedną, bo ta skrzyneczka naprawdę bardzo fajny drop nam teraz dała. Już myślałem, że będzie serum, ale niestety dostajemy co innego. Teraz przejdziemy sobie, myślę, do zakładki kontrakt. Tutaj jeżeli przejdziecie sobie do eventu, który już się zakończył, macie podsumowanie. Możecie sobie zobaczyć, kto go wygrał. My tymczasem pykniemy sobie kontrakcik. Wrzucimy sobie te skinki. Myślę, że tego uspa sobie zostawimy. Mamy czterdzieści pięć złotych w kontrakcie i dostajemy skina Gloczka Royal Legion Factory New za sto złotych. Profit pięćdziesiąt pięć złotych, jak najbardziej spoczko. Myślę, że przejdziemy sobie teraz do skrzyni, e, Frontside Misty pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Otw-, otwieramy sobie taką jedną, czterdzieści jeden złotych i czy będzie kałaszek, czy będzie? No niestety nie udało się kałaszka dropnąć, ale spróbujemy sobie jeszcze raz. Miejmy nadzieję, że tym razem nam się uda. I znowu się nie udało, ale jak to mówią, do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka.
I uwaga, czy będzie? No coś, coś nie siada, coś nie siada. Ta skrzyneczka chyba nas naprawdę nie lubi. Polecimy sobie może pięćdziesiąt na pięćdziesiąt Mecha Industries. dwadzieścia pięć złotych za otwarcie jednej takiej skrzyneczki. I uwaga, czy będzie? Nie będzie emeczki. Nie będzie. Niezbyt jestem zadowolony, ale polecimy sobie Party Mix. Polecimy dwa razy. osiemdziesiąt złotych za dwie skrzyneczki. I uwaga, dostajemy dwa Famasy Nightbore, czyli naprawdę duża strata. Więc od razu przechodzimy do skrzyni Rich, którą otworzymy sobie jeden raz. Miejmy nadzieję, że tutaj nam się uda zrobić jakiś fajny proficik. five seven Monkey Business, co też przynosi nam stratę. Nie jest najlepiej aktualnie, ale lecimy sobie ze skrzynią Exclusive. I uwaga, co dostaniemy z tej skrzyni. Czy my już myślałem, że będzie Hot Rod. Hot Rod byłby naprawdę ogromnym profitem. Przejdziemy sobie do upgradera. Albo jeszcze pykniemy sobie może kontrakcik. Te tańsze skinki sobie powrzucamy. Dostajemy maga takiego i lecimy sobie na upgradera. Spróbujemy sobie coś tutaj ugrać. Wrzucimy może te trzy skinki. Damy sobie około czterdzieści procent i lecimy na taką emeczkę Mecha Industries. Klik-, klikamy sobie ulepsz i prawdopodobnie siedzi. Siedzi jak najbardziej spoko. Zostawiamy sobie tą emeczkę. Myślę, że jeszcze tego Glocka możemy sobie wrzucić na troszkę więcej szans, na troszkę więcej procent i spróbujemy zrobić Bullet Raina. Damy sobie do lewej strony bardziej pięćdziesiąt pięć procent i chyba nie... O, siedzi. Siedzi, więc jak najbardziej spoczko. Myślę, że to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja bardzo serdecznie Was zapraszam na tą stronkę. Dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. A ja już będę uciekał. Trzymajcie się. Siemaneczko.